O fu, to są kudły! Jurek spod żabki. Proszę, proszę opuścić tę klatkę. Fani SCP, nie znienawidźcie mnie. Proszę. Okej, dzisiejszy odcinek to będzie tragikomedia, bo przegryzłam sobie język. Będziemy grać w horror, który nie wiem, czym jest, więc będę musiała dużo mówić. Ogólnie to aktualnie mam go zmrożonego, żeby nie czuć bólu. Mogę seplenić. I to bardzo ładnie mogę seplenić. Także my ruszamy z naszym SCP-087. On będzie mnie gonić, ja będę seplenić i się jakoś dogadamy. Jest to gra horror, więc jeżeli nie odpowiadają ci takie treści lub nie jesteś w odpowiedniej grupie wiekowej, to wyłącz ten film. Minecraft pojawi się na 100% w środę. Dobra, ruszamy. Kompletnie w ogóle nie wiem. Playing, dokument, coś tam. Aha, dobra, nie wiem. Ogólnie nie wiem, o co chodzi w tym horrorze. Jedyne, co wiem, to to, że chodzimy w kółko po schodach. I gameplay niby trwa 15 minut, ała mój język. No w ogóle co mi się stało z tym językiem? Jadłam sobie maczka. Platform located in the campus of Eradicated. Okej, dobra, nieważne. Jadłam sobie maczka. Light source. Chyba nie dokończymy tej historii. Subjects expenses. Nie zdążyłam, no halo. Lighting sources brighter than show to be in. Dzięki. The bottom of is, if it exists, has not yet been discovered. Dobra. Czyli po prostu ciśniemy w dół aż do samego końca. No dobra. Czy pewnie będzie jakiś jumpscare'owy straszak, a my tak będziemy sobie chodzić. No nic, dobra. No to sobie chodzimy. Chyba mogę już dokończyć historię z językiem. A mianowicie, jadłam sobie maczka i przez to, że mi ortodontka cofnęła szczękę, a mam do tego podcięte to więzadełko w języku, więc mój język jest dłuższy niż powinien, a szczęka jest krótsza niż powinna. I wygląda to tak, że po prostu jak jem, to muszę się pilnować. I jedząc tego maczka, zagadałam się i się nie pilnowałam i po prostu przegryzłam sobie język. Także no. Tak to wygląda i mam teraz bardzo fajną dziurę w języku, dokładnie po prawej stronie języka, która boli niemiłosiernie. Coś tu chodzi, coś słyszę, coś drepta i to nie jestem ja. A! Mur. No i dlatego właśnie mogę seplenić. Na razie jest ok. Each subject reports hearing the distressed. <laughs> However, any attempts to descend the staircase have. No za szybko to mija, dajcie.
Co to? Halo? Dobra, nieważne. Także tak to wygląda. Nie wiem w ogóle, co my tutaj robimy, po co my to robimy. Stwierdziłam, że chcę coś z SCP nagrać, a jako że na Containment Breach jestem zbyt dużym noobem, to stwierdziłam, że wezmę coś, co wymaga. You can hear the sound of crying beneath you. No tak, słyszę, definitywnie. I co ja mogę z tym faktem zrobić? No. You can estimate that the source is around 6 flights down. Okej. Czyli co? Drepczemy i coś nas pewnie zaraz tam zje. Okej. Panie, prąd! Zapłać za prąd! Zapłać za prąd, a nie mrygasz. Dobra, patrzymy, co tam beczy. Mogę biegać? Nie mogę biegać. Okej, czy jedyne, co robimy, to chodzimy. To było. Okay, we're continuing to the structure. Okej, dobra. Kumam, kumam. This record was shown to be far beyond. No panie, idź z tym prądem, daj mi to przeczytać. At this time it is unknown if SCP has in the point, blah, blah, blah. Uuu! Okej, zlękłam się, co to było? O, dziura. There's a hole in this wall. Look into. Tak, patrzymy! I co? Ej, idziemy dalej w dół. Na którym. Coś tu mnie znowu smyrało. Halo. To... Panie! A loose piece on concrete has broken and fallen down. No widzę, widzę, że spadło. Ziomuś, słuchaj. Tutaj trzeba przeprowadzić remont generalny. No przecież widzisz, że tu grzyb wszystko pokrył. No ja się nie dziwię, że ten ktoś tam na dole płacze, no. No tu wszystko grzyb pokrył. Sypie się. Się wszystko sypie, to tak nie może być. To panie, to trzeba sprzątać. No gdzie gości ludzi trzymać w takim czymś? No panie, kurczę. No więc spółdzielni mieszkaniowej nie macie na tej klatce, czy o co chodzi? Czynszu ktoś nie płacił, jak nic. Tu prąd mryga, tu grzyb pokryty, tu się sypie. Co tym był? Kto to był? No pani sprzątająca to na pewno nie. Each subject conducting an exploration has... Okej. Okay. SCP appears as a face with no visible. Oh, please. Tak, to domyślam się. The nature of SCP is in... No.
O! Redstone! Tak, YouTube, to był redstone. To jak najbardziej był redstone, to nie podlega wątpliwości. Dobra. Mamy już 6 minut nagrania i ja dalej się kręcę w kółko po schodach i... Uuu! Dzień dobry, panie SCP. To było dość... Pan ma ewidentnie krzywą przegrodę. Co to? There is a hole in this wall. Tak, spójrzmy. Nie widzę tego hole in wall, ale spójrzmy przez nie. A sound what heard is behind you? Siema. O! Ukąsał mnie. Okej, coś mnie przewróciło. Czy będziemy mogli pójść dalej? Czy to jest wszystko? Chyba idziemy dalej, okej. You record, you pick up the camera and continue. No, powiem wam, że gościu jest konkretny, nie? Coś go właśnie zaatakowało na klatce schodowej zagrzybiałej, z której się sypie. I co ziomek robi? Zamiast z niej wyjść, to wstaje i idzie dalej. Ty, Jurek! Jurek spod żabki. Proszę, proszę opuścić tę klatkę. Hell. O, on to może jakiś Hazbin Hotel czy coś takiego? Charlie, czy to ty? Idziemy dalej. O fu, ale grzyb. Ziomek! Weź tu posprzątaj. Tutaj... Drut. Chyba się tak... A może nie? Druty? Co tu robią druty? No aż tak się sypie ta konstrukcja? No ja nie wiem. Ja chyba będę musiała zagadać z architektem odnośnie tej konstrukcji, bo ja nie wiem, czy to w ogóle tutaj obiekty są jakkolwiek legalne. No podlega to mojej wątpliwości, czy takie kolce są i powinny być w konstrukcjach mieszkalnych. Jurek! Proszę. Co to? Aha, to są jakieś O fu, to są kudły! To nie są żadne druty, to są kudły. Le. Le. Paskudztwo. Ło! Oko! Panie! Panie, co się patrzysz? Oj, czerwony grzyb? No nie wiem, czy czerwone grzyby to już nie są takie agresywniejsze grzyby? No powiem wam, że tutaj sanepid nie pomoże. No to budynek nadaje się już tylko do wyburzenia, tego się nawet nie da odrestaurować. Ja myślę, że ten budynek to już jest po prostu kaplica. Jeszcze słyszę jakieś cykady tutaj, świerszcze się zalęgły. No, jeżeli komukolwiek kiedykolwiek zalęgły się świerszcze, to współczuję, to już jest kaplica. Ogólnie trzeba się wyprowadzić, bo to już ty mieszkasz u świerszczy, a nie świerszcze u ciebie, ała mój język. Is it possible that SCP is a living structure? Structure? <laughs> Jurek! No jeszcze jakieś mruganko.
Siema. Siema, Jureczku. Dobra, idziemy dalej. Pewnie fani SCP teraz mnie nienawidzą, że śmieję się z Jureczka, no ale... No powiedzcie mi, jak się z Jureczka nie śmieć? No patrz, stoi taki pysio przed tobą. Fu, kudły mnie oplątały. Weź, zabierz te kudły. Ziomek. Idź mi z tymi kudłami. No, co ty? No i zrzucasz mnie z budynku? A, kamera mi spadła. Ojojoj, no ciekawe, co tam jest na dole. Bo mnie tam zaplątały kudły. Aha, tu jest normalny. Czekajcie, czy ja dobrze zrozumiem, bo nie czytałam tego. Czy ta kamera spadała przez 2 tygodnie, tak? No nieźle, niezła klatka schodowa. Ciekawe, ile pięter. Brzmi jak typowy wieżowiec w Warszawie. Słaby sygnał, słaby sygnał, okej. No zobaczmy, co tam na końcu jest. Chociaż wolałabym sama się przejść. Ja jednak zdecydowanie bardziej wolę chodzić. Lost signal? Tak, lost signal. Okej. SCP-087, thank you for playing. Aha, czyli po prostu spotkaliśmy w skrócie Jureczka z Monopolowego. I Jureczek postanowił nas zaplątać w swoje brudne kudły. Nieumyte od... Good job! Ojej, dostałam gwiazdkę, spójrzcie! Nice. No, dobra. Tak to wyglądało. Nie był to intensywny film, nie był to intensywny horrorek. Tak. Okej, chyba jednak trzeba będzie zagrać w Containment Breach. Także no, to byłoby na tyle. Jeżeli film wam się podobał, to zachęcam was do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybujcie po więcej różnego rodzaju horrorków, Minecrafta, animacji, cokolwiek, co byście tylko chcieli. Prawdopodobnie coś wymyślę, bo ja lubię robić 50 rzeczy naraz. Wbijajcie na moje socjale, do których link macie w opisie. Fani SCP, nie znienawidźcie mnie, proszę. To tyle ode mnie, trzymajcie się cieplutko i papatki!